Zapraszam na kolejny odcinek poświęcony Abba Antoniemu i, te, i temu, co znajdziemy w jego żywocie. Zapraszam. Abba Antoni ukazał się nam już jako tęgi asceta, jako też autorytet dla wielu. I tu pod, podkreślę teraz fragment, który, w który opisuje go bardzo jako takiego człowieka, który przyciągał do siebie mnichów, który był ich nauczycielem, bo właśnie Antoni po opuszczeniu tej twierdzy, z której właśnie został trochę wyrwany siłą, założył pierwszą wspólnotę. Znaczy może bardziej nie założył wspólnoty, co bardziej wokół miejsca jego zamieszkania utworzyła się wspólnota. I Antoni mimo umiłowania ciszy, bycia sam na sam z Bogiem, jednak nadal chętnie ludzi przyjmował. Dlatego, że widział, że wiedział, że to jest jakby pożytek też dla niego. To jest właśnie też to, co często się pojawia u ojców pustyni, że jakby pożytek bliźniego jest też moim pożytkiem. Także przytoczę teraz ten fragment. Pewnego dnia, gdy wychodził i wszyscy mnisi zeszli się, chcąc słuchać jego mowy, to im powiedział w egipskiej mowie: Pisma wystarczają do nauki. Dobrze jednak, byśmy nawzajem się utwierdzali w wierze i zagrzewali słowami. I wy więc, jak dzieci, przynoście ojcu to, co wiecie, a ja jako starszy wiekiem podzielę się z wami swoją wiedzą i doświadczeniem. Niech prowadzi nas wspólna gorliwość, jako że zaczęliśmy, abyśmy nie ustępowali ani nie tracili odwagi w wysiłkach i nie mówili, tak długo już ćwiczymy się w ascezie, ale raczej tak, jakbyśmy codziennie zaczynali. Pomnażajmy gorliwość. Całe życie ludzkie jest bowiem bardzo krótkie w porównaniu z przyszłymi wiekami, a i cały nasz czas jest niczym wobec życia wiecznego. Każda rzecz w świecie sprzedawana jest za godną cenę i równe na równe jest wymieniane, zaś obietnice życia wiecznego kupuje się za bezcen. Zostało bowiem napisane: czas naszych dni to lat siedemdziesiąt lub gdy jesteśmy mocni osiemdziesiąt, a większość z nich to trud i marność. Gdy więc całe osiemdziesiąt lat albo i sto wytrwamy w ascezie, królować będziemy nie sto lat, ale zamiast tych stu lat na wieki wieków. I choć zmagamy się na ziemi, nie na ziemi będziemy dziedziczyć, ale w niebie mamy obietnicę. Kiedy oddamy zniszczalne ciało, odbierzemy je niezniszczalne. Bardzo taka, taki ciekawy element na temat wytrwałości w postanowieniach, w, takim, w takiej właśnie pracy nad sobą, bo to trzeba też pamiętać, bo asceza nam się kojarzy właśnie z jakimiś takimi wyniszczającymi praktykami, z niespaniem, z biczowaniem się, z niejedzeniem i tym podobnymi rzeczami. A jednak to słowo asceza pochodzi od po prostu ćwiczenia. To jest dokładnie to samo słowo, którym się określa też ćwiczenia fizyczne. E, więc e, jakby ja zawsze odbieram to słowo asceza jako to wytrwanie w ascezie, jako po prostu w ogóle wytrwanie w pracy nad sobą, bo to też jest coś takiego, jakby my tu czytamy o wielkim pustelniku, e, który po prostu wina nie pił, nie jadł mięsa i tak dalej. I teraz można powiedzieć, że skoro on uważał, że, że w czymś takim trzeba wytrwać, żeby się zbawić, no to czy, czy ja w ogóle mogę do, do czegoś startować? I właśnie Właśnie jako, że to słowo asceza właśnie opisuje pracę nad sobą po prostu, czy, czy może aż, może nie jest to aż tak proste niestety, to właśnie jakby dla nas jest sygnał, że to nie jest aż tak trudne, że to nie wymaga od nas nie wiadomo czego i że, to, i że gdy on mówi o ascezie, to mówi o tym, żeby wytrwać po prostu w ćwiczeniu nad sobą, w, w, w wykorzenianiu swoich wad, w nabywaniu cnót. I bardzo mi się podoba tu ten przykład, że zwrócił uwagę na to, że, no, że tak naprawdę krótko będziemy się zmagać. No i ja niedawno miałem dwadzieścia trzy lata, już mam dwadzieścia siedem, będzie dwadzieścia osiem w tym roku. Naprawdę życie bardzo szybko mija, więc warto je spędzać na czymś dobrym. Zresztą coś, co ja też tak ostatnio coraz bardziej odkrywam, bo często właśnie życie chrześcijańskie się kojarzy z czymś takim, że to są takie, że musisz się ograniczać, że masz jakieś takie karby nałożone, a jednak właśnie ja coraz bardziej dostrzegam, też mając właśnie wielu y, ludzi niewierzących wokół siebie, że ja, ja traktuję bycie chrześcijaninem jako przywilej, jako coś takiego, jako taką królewską drogę, która pozwala mi dobrze przejść przez życie. I wiadomo, że mam takie momenty, że ktoś gdzieś idzie, a ja na przykład stwierdzam, że, no, że ja tam nie pójdę, bo jakby brzmi to jak takie gorszące miejsce, ale jednak właśnie ja jestem świadom, że ja unikam zła w ten sposób, że ja nie tracę czegoś wartościowego, takiego naprawdę wartościowego. Co innego na przykład właśnie się, nie wiem, trzeba pamiętać, żeby tutaj właśnie, bo to trochę może tak zabrzmiałem jakoś tak skrajnie, ale trzeba też pamiętać właśnie, że to też nie znaczy, że nie wiem, że mamy się nie spotykać z ludźmi niewierzącymi, to absolutnie nie, ale właśnie to takie życie ascetyczne, takie, takie w pracy nad sobą, mimo tego, że właśnie wiąże się z jakimś wyrzeczeniem, to jednak daje takie naprawdę słodkie owoce i to już tutaj, a nie mówiąc już o życiu wiecznym. I taka ostatnia rzecz, na którą bym zwrócił uwagę, to to, że ten święty Antoni właśnie mówił o tym, że, że ja chętnie posłucham, co wy macie mi do powiedzenia, że przychodzili do niego młodzi, tam początkujący mnisi, też ludzie świeccy i on też chciał słuchać, co oni mają mu do powiedzenia. To jest coś też takiego, co myślę, że niektórym takim autorytetom by się przydało e, mieć takie podejście, no bo właśnie no, łatwo nam wpaść w coś takiego, że, że ja już jestem tam, że mam jakiś tytuł naukowy, że jestem już stary, już to więcej lat robię, się czymś zajmuję niż osoba, która ze mną rozmawia, żyje. A jednak coś, co na przykład się pojawia i w Księdze Mądrości, w Piśmie Świętym, i w Księdze Hioba, i na przykład w regule świętego Benedykta, to, że młody też może coś mądrego powiedzieć. Że trzeba pamiętać, że sam wiek jakby nie jest takim wystarczającym źródłem do autorytetu. Znaczy jest to oczywiście jakieś źródło autorytetu potencjalne, ale nie jest takim jedynym e, probierzem tego, czy to, co masz do powiedzenia, jest słuszne, a to, że ktoś inny ma, co, mówi coś innego, to znaczy on się nie zna. Także to też, też tak polecam sobie rozważyć. Z Panem Bogiem.